Masz wielu przyjaciół, których naprawdę lubisz, a spędzanie z nimi czasu to czysta przyjemność? Spotykasz się z nimi praktycznie codziennie, dobrze się z nimi dogadujesz. Nie ma sprawy! Jedno czy dwa kliknięcia i już po kłopocie. Wystarczy jedna, dosłownie jedna kontrowersyjna wypowiedź i stracisz ich wszystkich naraz. Facebook jest całkowicie darmowy. Na początku musisz podać swój e-mail, na który od tej pory będzie przychodziła masa spamowych wiadomości. Czyż to nie jest wspaniałe? Gdy już podasz nam swój adres zamieszkania i kod PIN do karty debetowej, od razu będziesz mógł zacząć zabawę w kotka i myszkę z hejterami, nacjonalistami oraz prokomunistami, bez żadnych konsekwencji.
12 seconds later.
Znaczy się... Kupujcie. Facebook. Make your life better. Dobra, sprzątajcie ze zwłoki.